Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział czternasty, od wiersza trzynastego. Jezus wsiadł do łodzi i samotnie odpłynął stamtąd w ustronne miejsce. Ludzie jednak dowiedzieli się o tym i całe ich rzesze ruszyły za nim pieszo z okolicznych miast. Gdy więc Jezus dopłynął na miejsce, zobaczył tłum zgromadzonych. Zdjęła go litość nad nimi. Uzdrowił wśród nich ludzi chorych. Późnym popołudniem natomiast uczniowie podeszli do niego z taką radą. Miejsce tu odludne i robi się późno. Rozpuść ten tłum. Niech ludzie idą do wiosek i kupią coś do zjedzenia. Nie muszą odchodzić, odpowiedział Jezus. Wy dajcie im jeść. Ciekawa historia, w której znów Jezus coś zobaczył. Zobaczył ludzi, zobaczył tłum ludzi. Czytamy, że wsiadł do łodzi wcześniej, chciał być sam, chciał być na odosobnionym miejscu, aby mieć społeczność z, ze swoim Ojcem. Ludzie dowiedzieli się i tłumami przybyli piechotą na drugą stronę jeziora po to, aby być z Jezusem, po to, aby słuchać Jego słów. I czytamy, że gdy Jezus zobaczył tłum zgromadzonych, zdjęła go litość nad nimi. Kiedy Jezus zobaczył tłum, wierzę, że widział też każdego indywidualnie. My często, gdy jesteśmy w tłumie ludzi, myślimy sobie, no każdy gdzieś za siebie jest odpowiedzialny, każdy ma swoje problemy, każdy ma swoją historię. Ale Jezus zobaczył tłum i widział ludzi. Nie tylko tłum, ale widział ludzi. Dlatego też użalił się nad nimi. Jak dobrze, że Bóg taki jest, że widzi każdego z nas. Zna naszą historię, wie, co przeżywamy, w jakiej sytuacji jesteśmy. Jezus zobaczył ludzi, zobaczył tłum i ulitował się nad nimi. Jak dobrze jest mieć kogoś, kto się nad nami potrafi ulitować. I nie jest to litość, która jest tylko jakimś takim pustym współczuciem, ale jest to litość, która przynosi pomoc, uzdrowienie, wsparcie dla nas. Czytamy, że Jezus uzdrowił wśród nich ludzi chorych. Jezus przyszedł z pomocą. I potem, kiedy nauczał, zrobiło się już też późno. Uczniowie mówili, rozpuść ten lud, niech idą do wiosek, niech, niech sobie sami poradzą. Tak często my też funkcjonujemy w naszym myśleniu. Niech każdy sam sobie poradzi. Ale Jezus powiedział nie. Ja ciągle ich widzę. Ja ciągle widzę, że też są głodni, że mają potrzeby. Jezus powiedział, nie muszą odchodzić. Wy im dajcie jeść. Oczywiście znamy tą historię.
O cudownym rozmnożeniu chleba, tych kilka chlebków, kilka rybek Jezus wziął, pobłogosławił. Dla wszystkich wystarczyło. Było zaopatrzenie dla każdego człowieka. Ta historia uczy nas, że Jezus nas widzi, że Jezus patrzy na nas. Jezus zna nasze potrzeby, wie, że potrzebujemy Jego pomocy. On jest nami zainteresowany. Niech dzisiaj ta myśl przeniknie nasze serca, że nie jesteśmy opuszczeni, że nawet może gdy ludzie nas zawiedli, gdy ludzie nas opuścili, Bóg jest zawsze z nami. Nawet gdy ludzie już nas nie zauważają, może gardzą nami, ignorują nas, odrzucają nas, Bóg patrzy na nas, Jezus widzi nas i okazuje nam swoją pomoc, swoją łaskę, swoje wsparcie, pomoc w każdej dziedzinie naszego życia. On się przecież o nas troszczy, On się troszczy o chleb powszedni dla nas. Jezus powiedział, szukajcie najpierw Bożego Królestwa, wszystko inne będzie wam przydane. To jest piękna obietnica. Pan nas widzi i Pan zna nasze potrzeby, zna nasze troski. Jemu wszystko możemy powierzyć. Nasze obawy, nasze lęki, nasze porażki, wszystko możemy Jemu oddać. On się o nas troszczy. Jak dobrze, że Jezus zobaczył nie tylko tłum, ale zobaczył ludzi. I dzisiaj też Jezus nas widzi i jest zainteresowany naszym życiem. Aby nam pomóc, aby nas wesprzeć, aby nas podnieść, aby nam przebaczyć. Jezus ma dobre spojrzenie, dobre myśli ma o nas. I kiedy patrzy na nas, to w tym celu, aby, aby nas podźwignąć, aby nas zachęcić, aby rozwiązać nasze problemy, aby nas zaopatrzyć. On jest tym, który nas widzi. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że choć ludzie nas niejednokrotnie już nie zauważają, ale Ty nas zawsze widzisz. Dziękujemy, że zawsze masz czas dla nas. I co z tego, że nawet niejednokrotnie ludzie nas rozczarowali i zawiedli, kiedy Ty zawsze pozostajesz wierny. Dziękujemy za to, że nas widzisz. Amen.